Ja się tak kurde zastanawiam, tak w ogóle to cześć, witam serdecznie. Ja się tak kurde zastanawiam, jak wy to wy wszyscy to robicie, kurde, te motovlogi. Nie to, że jakoś e, mam jakiś z tym problem czy coś, <laughs> tylko kurwa, dlaczego mi brakuje tego skupienia, tego skupienia nad tym, co, co bym chciał powiedzieć. Brak tematyki i tego wszystkiego. Kurwa, jak się tak ogląda wasze wszystkie motovlogi i to jak sobie jeździcie i gadacie, to wielki szacun, bo mi po prostu tego brakuje. Ja nie wiem, nie potrafię się po prostu skupić nad tym, co robię. Nagrywam, bo nagrywam i tak e, ogólnie, generalnie to tam w poprzednim filmiku chyba mówiłem, że mam e, jeszcze kupę materiału, a tak naprawdę od e, tamtego momentu to już jest, e, nie wiem, cały tydzień chyba minął, ponad tydzień, dzisiaj jest poniedziałek. Mówiłem, że w poniedziałki albo we wtorki będę coś wrzucał i tak e, próbuję coś nagrać od dłuższego czasu. <coughs> I naprawdę brakuje mi tematu. Uwierzcie mi, brakuje mi tematu. Jest tyle tematów, żeby coś nagrać, żeby coś powiedzieć, a mi po prostu tego tematu brakuje. Nie mam pojęcia, o czym mam w ogóle mówić. Może to jest spowodowane tym, że mało ludzi w ogóle mnie komentuje i w ogóle nie ma pytań ani nic. Nie mam na co odpowiedzieć. Nie wiem, może, może po prostu jestem zmęczony tym wszystkim, tą robotą i, i w ogóle wszystkim, co, co mnie otacza. Po prostu nie mam siły na nic. Na nic nie mam siły kompletnie. Zaczynam nagrywać coś, gadam, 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 na ch- za chwilę zmieniam w ogóle temat. Mówię o czym innym i taki strzał w głowę. Olaf, co ty robisz? Dlaczego ty pierdolisz o drugiej rzeczy, jak miałeś mówić o czym innym zupełnie? Chciałem do czegoś dojść perfekcyjnie, perfekcyjnie coś opowiedzieć, ale się kurde nie da, no. Także podziw wielki w ogóle, że, że, że... Nie wiem, w ogóle jakiegokolwiek motovlogera, jakbym oglądał, czy tam autovlogera, czy w ogóle o czym, czy jakiegoś innego vlogera, już nie mówiąc o, Jakimś, jakiejś specjalizacji, to mi się ogląda zajebiście, a kurwa jak ja tylko wrzucam filmik z karty na, na komputer i, i chcę go obrobić, żeby, żeby, żeby coś z-, wrzucić na tego YouTube'a, to kurwa po prostu nie mam, nie mam, nie mam, e, nie mam weny po prostu. Jak oglądam ten filmik, to go zapisuję, ale wrzucam następny i obrabiam i zapisuję i w ogóle nic nie renderuję, tylko po prostu mam pełno zapisanych, y, pełno całą masę zapisanych plików, ale nic nie wrzucam, bo po prostu wydaje mi się, że to jest denne jakieś, nie, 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 nie nadaje się do niczego. A, nie wiem. Dobra, nie będę zanudzał, może coś w końcu uda mi się nagrać fajnego. Może wy mi podrzucicie jakiś fajny pomysł. Tak poza tym w ogóle to się chciałem zapytać, czy mogę nagrywać, znaczy czy mogę, no. <laughs> Ja mogę wszystko, <laughs> ale czy wam się podoba nagrywanie w samochodzie, bo jeżeli wam się nie, na, nie nadaje nagrywanie, nie, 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 nie podoba nagrywanie w samochodzie, no to nie będę nagrywał w ogóle, tylko po prostu yy, przerwę na chwilę do przyszłego sezonu. Chyba że nagle się, nie wiem, ciepło zrobi i nagle będę mógł, będę miał jak nagrywać na motocyklu coś, bo na razie jest za zimno, żeby nagrywać na motocyklu. Więc yy, nie wiem, ewentualnie będę kontynuował w samochodzie. W samochodzie jest cieplutko. <laughs> Także <coughs> Także nie wiem, doradźcie coś. To się ma. To jest nagranie z dzisiejszego wypadu na szybko. Także bajo.